Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Być może spytają Państwo, dlaczego ja dzisiaj w marynarce. Taką anegdotę Państwu przytoczę. Kiedyś w barze krakowskim podano na śniadanie bułki takie, że można było łeb roztrzaskać. I ktoś delikatnie pyta, przepraszam szefie, dlaczego te bułeczki są takie czerstwe? Niedziela, ciulu. <laughs> Dzisiaj jest niedziela, a poza tym zawsze, kiedy idę do teatru, staram się wyglądać przyzwoicie. A dzisiaj będzie o teatrze. Drodzy Państwo, otwieram panel dyskusyjny. W Teatrze Polskim w Poznaniu, źródle miejscowej chluby, z dość dużym powodzeniem gra się panieńskie śluby. Rzecz jasna śluby panieńskie. Nie róbcie z tego dymu, że obróciłem nazwę, bo brakłoby tam rymu. Spektakl jest dla dorosłych, co ogranicza popyt o młodzież, bo na scenie tulą się gołe chłopy. Nie wnikam w sens spektaklu, nie widział bom onego, nie mogę więc ni dobrze, ani ocenić źle go. Wdepnęli na przedstawienie. Zmierzyć się z Fredrą gotowi za zgodą swych rodziców siedemnastolatkowie, pod światłym przywództwem pani, w której wzrósł duch zadymy, bo w pewnej chwili wstała, wołając: wychodzimy. Wyjęła licealistów i kontynuując skuchę, zrobiła w garderobie totalną rozpierduchę. A młodzież ta katolicka, bo taka ona była, zachowań teatralnych od pani się uczyła. Nie będzie dziś morału, lecz siedząc nad herbatą, pozwólcie, że dyskretnie spytam, co państwo na to? No to bardzo jestem ciekaw państwa opinii w zakresie tego felietonu śpiewanego dzisiejszego. Życzę miłej niedzieli, kłaniam się serdecznie, do zobaczenia, do juterka.